Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, a dzisiaj mam Wam do zaprezentowania Shelly Plus Add-On. I może najpierw zobaczmy, jak wygląda opakowanie. Tutaj na opakowaniu już mamy informacje, jakie obsługuje urządzenia, czyli sygnał analogowy lub sygnał cyfrowy. Mamy tutaj również możliwość podłączenia czujniku temperatury oraz wilgotności albo samego czujnika temperatury. Z tej strony na opakowaniu możemy zobaczyć, z jakimi dokładnie modelami jest kompatybilny nasz dodatek. Nasz dodatek wraz z elementami dodatkowymi, które tutaj się znajdują, otrzymałem od firmy Wizro Electronic, oficjalnego partnera Shelly w Polsce. Przejdźmy do unboxingu, otwórzmy nasz dodatek i zobaczmy, co znajduje się w środku. Tak wygląda nasz dodatek od spodu. Widzimy, że tutaj mamy trzy zaczepy, które będą montowane na modułach od Shelly, a z tej strony mamy wystające piny, które będą się wpinały bezpośrednio do naszego modułu. Natomiast z tej strony mamy bardzo dużo stworzonych wyprowadzeń, które możemy sobie użyć do różnych dodatków. Oprócz tego w opakowaniu znajdziemy instrukcję obsługi. To, na co warto zwrócić na instrukcji obsługi, to w jaki sposób założyć nasz dodatek, tak żeby nie uszkodzić pinów, które się na nim znajdują. Z tej strony natomiast mamy pokazane, w jaki sposób podłączyć czujnik DHT22 oraz informację, że czujnik ds18b20 możemy łączyć równolegle. To, na co trzeba zwrócić uwagę w instrukcji, co jest opisane tutaj w tym miejscu, to że czujnik DHT22 może być tylko jeden podłączony i nie możemy tego czujnika łączyć razem z tym czujnikiem. Tutaj natomiast mamy opisane to, że możemy podłączyć do naszego urządzenia termistor oraz mamy informację o tym, że możemy mierzyć prąd od 0 do 10 V prądu stałego. Widziałem też na internecie, że można mierzyć do 12, ale wtedy trzeba zamontować odpowiedni rezystor. Pod ostatnim filmem dotyczącym Shelly Wall Display pytaliście również, czy jest możliwość sterowania obiegami. To jest na pewno bardzo dobrze Wam znany moduł. Jest to Shelly Plus 2PM i ten moduł zazwyczaj jest używany do rolet. Natomiast warto tutaj zauważyć, że on niekoniecznie musi być do rolet. On ma dwa oddzielne obwody, które możemy sobie ustawić. I ten moduł możemy na przykład wykorzystać do sterowania siłownikami termoelektrycznymi. A gdy dodamy sobie do tego nasz dodatek, który możemy tutaj zapiąć na nasz moduł i on tutaj się założy w te otwory, które się w tym miejscu znajdują, to gdy założymy ten dodatek, możemy sobie podpiąć do rozdzielacza centralnego ogrzewania dwa termometry, które tutaj mamy, jeden na wodę ciepłą przychodzącą, a drugi na wodę, która już wychodzi z obiegu, żeby sprawdzać temperaturę. Czyli to urządzenie możemy sobie spokojnie użyć do centralnego ogrzewania, do sterowania siłownikami. Natomiast wall display, wydaje mi się, że zbyt słabo to wyjaśniłem w filmie, ale on, ustawiając temperaturę na nim, możemy jako wykonawcę tego nie stosować naszego urządzenia bezpośrednio, że z niego musi iść przewód do siłownika, chociaż jest taka opcja, ale możemy zrobić tak, żeby on uruchamiał nasze Shelly 2PM. Jeżeli chodzi o poprzednią wersję tego urządzenia, czyli Shelly 2,5, to tamto urządzenie nie miało tych otworów, więc nie ma możliwości podpięcia tej nakładki. Ale wróćmy sobie już do naszej nakładki, bo ona jest naprawdę ciekawa i powiem szczerze, że jak się przygotowywałem do tego filmu, to mile mnie zaskoczyła, bo miałem już nakładkę z poprzedniej wersji Shelly, która była mniej rozbudowana, wychodziły z niej trzy przewody, do której mogliśmy podpinać różne urządzenia, ale tutaj w tym wypadku tych wyjść mamy naprawdę dużo. Najważniejsze przy składaniu tego modelu jest to, żeby nie uszkodzić tych pinów, które w tym miejscu wychodzą, bo jeżeli je uszkodzimy, to tak naprawdę urządzenie już może się do niczego nie nadawać. Pamiętajcie też o sposobie składania. Ja z tego, co zdążyłem zauważyć, to najbardziej łatwym sposobem składania jest tak, żebyśmy z każdej strony tutaj najechali na miejsca, w których on tutaj się łączy, czyli tutaj sobie dojeżdżamy do tego miejsca, a z tej strony do tego. Jeżeli już mamy tak połączony nasz moduł, to piny również tam wchodzą idealnie i możemy sobie tylko docisnąć nasz moduł. I tak wygląda nasz moduł złożony w jedną kostkę. Sami przyznacie, że ciekawe rozwiązanie, fajna kostka i fajnie, że wykorzystali właśnie te połączenia i że mamy tak dużo możliwości rozbudowy. Bo jeżeli już posiadacie na przykład Shelly Plus 2PM, to macie możliwość w danym pokoju mierzenia sobie temperatury i wilgotności przy użyciu tego modułu. Możemy również mierzyć samą temperaturę przy użyciu tego czujnika, albo mamy na przykład możliwość, że skoro to używamy do rolet, to możemy sobie zamontować przewody, które będą nas informowały, czy okno jest otwarte, czy zamknięte. To skoro już złożyliśmy nasz moduł, to teraz przejdźmy do rozłożenia, ponieważ go Wam pokażę z innym modułem, czyli Shelly Plus One. I tutaj uwaga, najlepiej nie podważać, bo tu nawet miejsca nie ma, żeby jakkolwiek podważyć z tej strony. Lepiej sobie nasz moduł odwrócić. I tutaj mamy fajną możliwość, żeby włożyć śrubokręt. Trochę to słabo na kamerze widać, bo akurat wybrałem oba czarne moduły, Ale postaram się Wam pokazać, jak to wygląda. Czyli odginamy sobie leciutko. Ważne, żeby tego zacisku nie złamać. I teraz sobie całość otwieramy i widzimy, że piny mamy ładne całe. I tutaj możecie zobaczyć, że podpiąłem czerwony przewód pod VCC, żółty pod data i czarny pod GND. Tutaj mamy drugi przewód i tak jak Wam pokazywałem w instrukcji, jest pokazane, że możemy go wpiąć albo równolegle, czyli również byśmy mogli go tutaj, byśmy go zmostkować z tymi przewodami, czyli połączyć czarny z czarnym, żółty z żółtym i czerwony z czerwonym i podpiąć go do jednego wejścia, ale możemy spokojnie użyć też wejście, które jest obok i wpiąć tutaj. Jeżeli macie tak jak ja Shelly Plus One podpięty do jakiejś instalacji, to najważniejsze jest to, żebyście przed podłączeniem naszego dodatku wyłączyli prąd. Ja tutaj już mam prąd odłączony i mogę sobie podpiąć nasz dodatek. I nasz dodatek jest założony. Wchodzimy sobie w nasze urządzenie, do którego mamy podłączony nasz dodatek, czyli Shelly Plus One. I teraz po lewej stronie mamy taką opcję dodaj urządzenia peryferyjne. Najpierw musimy włączyć nasz dodatek, mamy włącz i tutaj na dole mamy informację, że musimy nasze urządzenie uruchomić ponownie. Klikamy tą opcję i teraz będziemy mieli sytuację, gdzie jeszcze parę razy będziemy musieli uruchomić nasze urządzenie ponownie, ale to zaraz Wam wyjaśnię wszystko. Znów klikamy dodaj urządzenie peryferyjne i wybieramy, jaki mamy podłączony czujnik. Ja akurat tutaj mam ds18b20. Wybieramy sobie nasz czujnik. Teraz klikamy, żeby przeskanowało i wyszukuje nam dwa czujniki. Zobaczcie, że równocześnie obu czujników nie jesteśmy w stanie dodać, więc wybierzmy najpierw jeden. Dodajemy urządzenie. Znów uruchamiamy ponownie. Nasze urządzenie uruchamia się ponownie. Przechodzimy znów do tej zakładki. Już czytało nam temperaturę. Zobaczmy, czy to jest ten czujnik. Widzę, że nie. To będzie ten drugi. Może sobie jakoś obok dam. Ok, ten dałem dalej. Ten dam bliżej. Sprawdźmy, czy to ten. Tak, i to jest ten czujnik. Dobra, czyli mamy już ten czujnik tutaj. Ja sobie go odłożę na bok i zobaczcie, co my tutaj mamy. Możemy sobie kliknąć koło zębate przy tym czujniku i co możemy tutaj zobaczyć, to możemy sobie wpisać nazwę peryferyjna, czujnik temperatury, możemy sobie to zmienić na dowolną. Przyda nam się to w Home Assistancie, ponieważ jeżeli mamy nasz dodatek i mamy wpięty na przykład termometr, to on będzie bez problemu wyświetlał się również w Home Assistancie. Tutaj nie ma konieczności takiej zmiany, ale zobaczcie jeszcze jedną rzecz. My tutaj możemy sobie sterować naszą temperaturą. Mamy aktualnie 26 stopni i jeżeli ja uznam, że nasz czujnik źle mierzy, To bez problemów sobie mogę skorygować naszą temperaturę o tym minus na przykład 10 stopni. Wprowadziłem to, żeby to było dla Was bardziej czytelne, czyli mamy nagle teraz 15. Oczywiście w dół i w górę do 50 stopni możemy sobie skorygować. Jest poniżej jeszcze jedna ważna opcja, a mianowicie próg temperatury. Co oznacza ten próg temperatury? Oznacza to, że określamy, co ile ma być wysyłany raport. I tutaj mamy możliwość minimum ustawienia od 0,1 stopnia Celsjusza do maksymalnie 5 stopni Celsjusza. Nie będę tego zmieniać, ponieważ 0,1 wydaje się wartością jak najbardziej fajną, zwłaszcza w przypadku właśnie, jeżeli interesuje nasz aktualny odczyt. Klikamy sobie znów dodaj peryferyjne, przełączamy się tutaj na temperaturę ds18b20 i mamy już zaznaczony nasz drugi czujnik, który wcześniej nie został dodany. Uruchamiamy sobie znów urządzenie ponownie. Nasze urządzenie już wstało i widzimy teraz, jaką mamy różnicę w temperaturach. Tylko tutaj sobie zera nie zapisałem i mam większą. Ok, i teraz pokazuję, że jeden czujnik wykrywa 25,2, a drugi 24,1. No ten leży trochę bliżej koło mnie, więc bardzo możliwe, że wykrywa wyższą temperaturę, ale jeżeli byśmy uznali, że prawidłowa jest 24, to możemy odjąć ten jeden stopień. Poniżej mamy do wyboru jednostki temperatury, w jakich ma nam się wyświetlać, oraz działania. Podłączymy sobie teraz kolejny czujnik, czyli dht22. On tutaj ma wyprowadzenie na 4 nóżki, ale my będziemy używali zgodnie z instrukcją tylko 3. Albo możemy sobie tutaj przylutować przewody do tych nóżek, które się tutaj znajdują, albo możemy go wpiąć bezpośrednio, ale wtedy jedną nóżkę musimy odpowiednio wygiąć. Dodatkowo widzimy też tutaj u góry, że mamy możliwość gdzieś przykręcenia naszego czujnika i od tych nóżek wyprowadzenia sobie przewodów. Jeżeli chodzi o nóżki w tym czujniku, to mamy tak VCC, data lub signal, tutaj nic nie podłączamy i ostatnie to jest GND. I przygotowałem nasz czujnik, czyli mamy tą nogę z masą zagiętą, ten pin, którego w ogóle nie używamy, mamy do góry. I teraz zobaczcie, jak bez problemów możemy sobie go tutaj założyć. I tak wygląda nasz czujnik już wpięty. Podpiąłem go również bezpośrednio do Shelly Plus One. I dodajmy nasz nowy czujnik temperatury i wilgotności. Dodaj urządzenie. Uruchommy ponownie. Chwilę czekamy. I już widzimy na panelu głównym, że się pojawiła i temperatura, i aktualna wilgotność. Zobaczmy, jak to wygląda tutaj w panelu. Możemy tak samo edytować naszą temperaturę, czyli możemy tutaj dokonać korekty i możemy również edytować wilgotność. W takim samym zakresie możemy zmieniać nazwę Minimalnie o minus 50%, maksymalnie o plus 50% oraz od jakiego procenta ma być raportowana nasza zmiana wilgotności. Usuńmy to sobie i dodajmy kolejne urządzenie. Mamy tutaj kontrakton. Jeżeli chodzi o jego podłączenie, to musimy go wpiąć w Digital In oraz w GND, czyli masę. Natomiast jeżeli chodzi o przewody, które gdzie mamy wpiąć, nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ mogą być równie dobrze na odwrót wpięte i też będzie to funkcjonować prawidłowo. Mamy tutaj też 4 śrubki, więc możemy go przykręcić, jak i magnes, jak i sam bezpośrednio kontrakton. Użycie takiego czujnika, no to wiadomo, możemy albo przy oknach, tak jak już wspominałem w przypadku modułu Shelly 2PM, który będzie nas informował, czy okna są zamknięte lub otwarte. Dodatkowo do tego moglibyśmy użyć czujnik temperatury i wilgotności, czyli w pokoju nam i sprawdza, czy mamy okna otwarte, oraz dodatkowo mierzy nam temperaturę i wilgotność w tym pokoju. I dodajmy nasz kontraktron do Shelly Plus One, czyli dodajemy urządzenie i tutaj musimy wybrać Digital Input, dodaj urządzenie, uruchamiamy ponownie, OK, i jest uruchomione. Sprawdźmy, czy funkcjonuje. Zmienił stan na załączony, wyłączony, załączony, wyłączony. Czyli działa to prawidłowo. Możemy taki zestaw użyć na przykład w garażu, ale możemy też go wykorzystać na przykład do bramy. Bez problemów to będzie funkcjonowało prawidłowo. Albo możemy stworzyć innego rodzaju rozwiązanie właśnie z użyciem tego czujnika. Jeżeli chodzi o garaż, to możemy też dodać do tego moduł Gravity URM09 i ten moduł będzie określał odległość, czyli możemy go zamontować na przykład w garażu i na podstawie tego będziemy wiedzieli, jaka jest odległość naszego samochodu od ściany, ale również na schodach moglibyśmy na przykład użyć ten moduł, żeby określić, czy ktoś po prostu przekroczył daną linię. Natomiast jeżeli chodzi o schody, no to moglibyśmy też użyć modułu HC-SR501, czyli czujnika ruchu. I ten czujnik ruchu również może określać, czy w danym miejscu jest jakaś osoba, czy też jej nie ma. W domu możemy również użyć modułu GL5506 i ten moduł określa nam fotorezystancję, czyli jakie jest natężenie światła. Dodatkowym modułem, który możemy również użyć w domu, jest moduł, który mierzy nam wilgotność gleby, albo na przykład moduł Sparkfun SEN-1-12642 i ten czujnik pozwoliłby nam na wykrywanie głosu w danym pokoju. Też ciekawa opcja. Jeszcze z takich opcji, które w domu możemy użyć, to jest na Potencjometr, który możemy bezpośrednio również podłączyć i on również będzie wskazywał, na jaki procent jest ustawiony nasz potencjometr. Nasz dodatek jeszcze umożliwia monitorowanie poziomu cieczy. Jeżeli podłączymy moduł XKC-Y25-V, to będziemy mogli monitorować, czy dana ciecz osiągnęła wskazany poziom. Oprócz tych wymienionych funkcji nasz moduł może monitorować prąd, który do niego dochodzi do 10 V, o czym już Wam wspomniałem. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał, a my się będziemy widzieli w kolejnym. Do zobaczenia!